No to witamy Państwa bardzo serdecznie razem z Barbarą Nowacką na konferencji prasowej. Mamy mówić o zasiłkach, ale zanim o zasiłkach, to jeszcze dwa słowa o sprawie, która bulwersuje opinię publiczną, społeczeństwo od kilku miesięcy, w sprawie pana Banasia. Otóż pan premier Morawiecki obiecał, że w weekend się zapozna z raportem, że przedstawi jakieś wnioski, ba nawet być może zadzwoni do pana Banasia. A mamy już środę, jest daleko po weekendzie i zamiast jakichkolwiek <laughs> wniosków, to tak de facto mamy informację, że wczoraj został zwolniony dyrektor, który przygotował raport z Ministerstwa Finansów i z Krajowej Administracji Skarbowej na temat właśnie tej sytuacji z panem Banasiem. Mamy pytanie, kto chroni pana Banasia, że boi się go pan premier Morawiecki, że boi się prezes Kaczyński. I no na pewno tej sprawy my nie zostawimy i w tej sprawie będziemy żądali wyjaśnień i informacji.
W Senacie ma być przesłuchanie w tej sprawie, wysłuchanie pana Banasia. Mamy nadzieję, że chociaż na tyle mu odwagi starczy, żeby tam przyjść, ale będziemy też domagali się od premiera Morawieckiego wyjaśnień w Sejmie. I mamy nadzieję, że tym razem PiS jednak się opamięta.
Szanowni Państwo, przechodzimy do spraw zasiłków szalenie istotnych i ważnych. Zresztą chcę powiedzieć, że to jest jakiś dłuższy trend rządu PiS-u, żeby w tej kadencji zaglądać głęboko do kieszeni Polkom i Polakom. Pierwsze posiedzenie to było zabieranie, można powiedzieć, z Funduszu Solidarnościowego niepełnosprawnym. Teraz jest propozycja wprowadzenia nowych zasad w sprawie zasiłków chorobowych i nie tylko. I może zaczniemy od tych opiekuńczych i wychowawczych, bo to jest szalenie istotne i za chwilę przejdziemy jeszcze do chorobowych. Barbara.
Sprawa wyjątkowo bulwersująca, ponieważ jeszcze nie tak dawno premier Morawiecki opowiadał, jak ważna jest rodzina, jak ważne są kobiety, jak ważne jest bezpieczeństwo, zdrowie, jak to rząd PiS będzie dbał również o kobiety, również o rodzinę. I w jednym z pierwszych pomysłów rządu teraz jest uderzenie w kobiety w ciąży, bo cóż oznacza ta zmiana możliwości ubiegania się o zasiłek? Otóż kobieta, która zaczyna prowadzić własną działalność gospodarczą, będzie i zdarzy jej się tak, że zaraz po rozpoczęciu zajdzie w ciążę, będzie musiała czekać 180 dni do momentu uzyskania praw do zasiłku, chociaż odprowadza w tym czasie składki. Kobieta, która będzie przyjęta do pracy jako pracownica, nie będzie miała po 30 dniach prawa do zasiłku wypłacanego z budżetu państwa, tylko będzie musiała odczekać 90 dni, czyli właściwie 3 miesiące i będzie tutaj zależna od dobrej woli pracodawcy. Te same restrykcje za chwileczkę uderzą też w osoby z niepełnosprawnościami, w osoby z chorobami przewlekłymi. PiS szuka pieniędzy niestety wszędzie, gdzie się da i znowu uderza w najsłabszych. Pomysł, żeby kobiety w ciąży, kobiety, które wymagają no jednak często spokoju i możliwości tej ciąży odbycia spokojnie, będą skazane na dużą nerwowość i niepewność, czy w ogóle ten zasiłek będą miały. Dla pracodawców to też będzie wyraźny sygnał i znowu pogorszy sytuację kobiet na rynku pracy, bo pracodawca będzie bardzo uważnie przyglądał się, czy dana kobieta a nuż nie zajdzie w ciążę, bo inaczej, będąc przyzwoitym człowiekiem, będzie musiał przez 3 miesiące wziąć na siebie ciężar ubezpieczeń, w tym ubezpieczeń zdrowotnych. No jest to absolutne zaprzeczenie czy dbania o prawa pracownicze, czy takiej zwykłej ludzkiej przyzwoitości deklarowanej obrony praw kobiet i rodziny.
No i w końcu zasiłki chorobowe. Otóż rząd chce wykończyć pracodawców i ograniczyć bardzo mocno prawa pracownicze do zasiłków chorobowych. Otóż propozycja rządu idzie w kierunku takim, aby po 180 dniach, jeśli ktoś jest na przykład przewlekle chory, choroba nowotworowa, cukrzyca, nie będzie mógł już ponownie zachorować. Jak nie daj Boże, złamie nogę bądź zachoruje na cokolwiek, nie dostanie żadnych środków i żadnego zasiłku, chyba że wypłaci pracodawca. No ale pracodawca ma płacić za pracownika, którego nie ma w pracy. Przecież to jest obowiązek państwa. Skoro pracownik płaci składki, to to jest po jego stronie. Otóż rząd PiS-u chce zakazać ustawowo po prostu chorować Polkom i Polakom. I to jest cały, cały pomysł PiS-u, jak znowu znaleźć pieniądze, jak znowu wyciągnąć pieniądze z kieszeni Polków i Polakom. Czyli krótko mówiąc, zakazać chorować. To jest pomysł PiS-u. Oczywiście ten projekt jest ponoć już przygotowany przez Ministerstwo Finansów. Pan wiceminister Skiba już się tym jakby pochwalił, dlatego też czekamy, jak tylko wpłynie i będziemy chcieli na ten temat, aby w Polsce odbyła się poważna dyskusja i debata, dlatego że to jest kolejny fundusz, z którego się po prostu będzie zabierało Polakom pieniądze.
Chciałam zapytać o Mariana Banasia. Czego Państwo oczekują od prezesa Najwyższej Izby Kontroli? Nieoficjalnie mówi się, że będzie dzisiaj w Sejmie na posiedzeniu Sejmowej Komisji Kontroli Państwowej.
Od przyzwoitych ludzi oczekujemy dymisji. Od Mariana Banasia na dzisiaj standardy są tak niskie, że oczekujemy, żeby przyszedł do Sejmu i chociaż wytłumaczył cokolwiek.
Nie, zastanawiam, od pana Banasia to oczywiście rezygnacji, natomiast zastanawiające jest, że pan premier Morawiecki naprawdę w tej sprawie milczy i jakby zwalnia z pracy ludzi, którzy pokazali na światło dzienne te wszystkie jakby przekręty i te niejasności związane z panem Banasiem i jego otoczeniem. To jest zastanawiające. I dlatego pytamy, no, kto chroni pana Banasia i dlaczego jakby się boi premier Morawiecki w ogóle człowieka, który to być może ma jakąś tajemną wiedzę, ale no naprawdę to już wzbudza ogromne zainteresowanie, dlaczego i prezes, i premier w tej sprawie w ogóle nie reagują i nawet nie wypowiadają się w tej sprawie.
A jeśli pan prezes Banaś pojawi się dzisiaj na Komisji Kontroli Państwowej, to właśnie będziecie państwo go pytać o jego majątek, o to doniesienie medialne i całe to zamieszanie wokół jego osoby?
No chcielibyśmy go pytać, tylko nie wiadomo, czy on cokolwiek odpowie, bo on przychodzi i po prostu No siedzi, patrzy w jednym kierunku, chociaż muszę powiedzieć, że reaguje, dlatego że jak PiS wstawał ostatnio podczas ekspozy, to on też wstawał, więc reaguje jakby na to, co się dzieje na sali, natomiast nie odpowiada na żadne pytanie, więc ciężko w ogóle prowadzić dialog, jak ten człowiek w ogóle nie odpowiada, więc jest pod jakąś ochroną, pod jakimś kloszem, można powiedzieć. Natomiast faktycznie widać, że jest pancerny, bo po tych informacjach, które były, w ogóle nic sobie nie robi z tego, przychodzi, normalnie się pojawia, tylko nie odpowiada na żadne pytanie, więc na pewno będziemy próbowali mu w każdym razie zadać pytanie, ale czy coś uzyskamy, jakąkolwiek odpowiedź? Wątpię, chociaż my i tak uważamy, że powinien się podać do dymisji już.
Dziękujemy.
Dziękuję.